Hejka, z tej strony Karolina, witajcie na moim kanale. Dzisiaj postanowiłam, że nagram dla Was taki update rok po mojej operacji. Minął rok i 4 miesiące, <laughs> nie wiem, kiedy to zleciało, ale wiele właśnie dziewczyn się mnie pyta na Instagramie, w DM-ach, jak ja w ogóle się czuję, blizny, czy żałuję. Nie przedłużając, zaczynamy. Ja tutaj mam Wasze pytanka. Stosowałaś coś na blizny? Długo jaśniały. Ja nie stosowałam absolutnie zupełnie nic, ponieważ takie były zalecenia mojego chirurga. On powiedział, że po roku czasu te blizny wyblakną, będą jaśniejsze i nie będą praktycznie widoczne. No i tak jak mówił, właśnie one są praktycznie niewidoczne. Tak naprawdę ja zauważyłam, że z jednej strony lepiej się goi niż z drugiej, w sensie obie blizny są już takie bardzo jaśniutkie, bo na początku były czarne, później czerwone, różowe. Ja bym Wam pokazała, ale no nie chcę, żeby mi zablokowali ten film. Z jednej strony jest lepiej wygojona, z drugiej troszeczkę jest jeszcze szersza i bardziej różowa, bo z drugiej jest w ogóle już bielutka i praktycznie nie widać. No ale jeszcze czekam, czekam, zobaczymy, jak to będzie wyglądało na przykład, dajmy na to, pod koniec roku. Jeżeli będzie jeszcze to jakoś tak bardziej widoczne, to zawsze można sobie iść i usunąć bliznę, ale wiecie, to jest na dole, tutaj pod i one są tak takiej długości mniej więcej, więc jakby one są pod spodem, malutkie, ja je nie widzę, czy w lusterku, czy jak się nachylę, ja po prostu ich nie widzę i jakby nie mam chyba takiej potrzeby, nie wiem, zobaczymy, jak będzie <laughs> dalej. Jeżeli będzie mi to przeszkadzać jakkolwiek, to po prostu sobie pójdę i usunę. Kiedy wróciło czucie w piersiach? Ja ogólnie miałam od razu czucie, tylko tutaj na dole nie miałam czucia, w sensie można było mi tutaj dotykać, drapać i to było dla mnie takie cały czas drętwe. No nie miałam tam czucia, tak samo w sutkach nie miałam w ogóle czucia, ale teraz już całkowicie wróciło mi czucie i czuję wszystko. <laughs> Wszyściutko czuję. Czy bolą Cię piersi do tej pory? Nie. Ja zapominam nawet, że w ogóle miałam czasami tą operację, w sensie czuję, jakby to były moje naturalne. Po jakim upływie czasu od operacji zaczęłaś się dobrze czuć? Chyba po miesiącu dopiero. Wiecie, te pierwsze 2 tygodnie to był dla mnie dramat. Na trzeci tydzień już powoli pamiętam, że wstawałam, myłam <laughs> nawet naczynia, ale no to jest bardzo taka, wiecie, kwestia indywidualna, tak samo jak mówiłam to w filmiku, który nagrywałam chyba 3 miesiące po mojej operacji, więc jak jesteście ciekawi, to gdzieś chyba tutaj u góry Wam się wyświetli przekierowanie do tego pierwszego filmiku. Ja, tak wiecie, bardzo, bardzo ciężko zniosłam tą operację, ale wiem, że to jest bardzo indywidualna sprawa. Niektóre dziewczyny w ogóle, wiecie, Lajcik, chodzą już na drugi dzień, prowadzą auto, jest wszystko ok, <laughs> ale ja przeżyłam to strasznie. Ale tak po miesiącu można powiedzieć, że już było całkiem ok. Jeszcze jak się chodziło, to czułam, jakbym miała w sobie dwa gigantyczne kamienie, które wbijają mi się w żebra. To był taki dyskomfort, może nie ból, ale no nieprzyjemne to było, ale tak po miesiącu już było raczej git. Ile kosztowała Cię operacja? Tak jak mówię, moja operacja była wykonywana ponad rok temu, a z roku na rok te <laughs> ceny idą coraz w górę, ponieważ chirurg ma coraz większe doświadczenie i co rok chyba o tysiak idzie do góry. Ja w tamtym roku zapłaciłam, to był właśnie 26 stycznia 2023 roku, ja zapłaciłam 19 tysięcy za samą operację, ale plus do tego wiadomo szereg badań musiało wjechać, <laughs> więc tak w sumie obliczając wszyściutko, a to tak z 20 tysięcy, 21 łącznie wszystko mnie wyszło. Jakie są w dotyku? Miękkie. To znaczy, wiecie co, moje naturalne jakby nie były za duże, bo ja tam miałam B70 jakoś tak, coś w ten deseń i one były, no w większości to był mój gruczoł, troszeczkę jakby tłuszczu. No i wiecie, i implanty w zależności od tego, jaki mieliście rozmiar wcześniej, to od tego zależy, czy one będą twardsze, czy miększe, miękciejsze, miękkie. Wiecie, o co chodzi. Moje naturalne były dość małe, no i jakby nie ma za dużo co otaczać tego implanta, ale nie są, na pewno są dużo bardziej miękkie niż wtedy, co nagrywałam 3 miesiące po. One z dnia na dzień są tak naprawdę każdego dnia, każdego tygodnia inne, bardziej miękkie. Może nie są takie, jak wiecie, naturalne. No to raczej w moim wypadku to średnio by było możliwe, ale wiem, że to jest po części dobrze, że one nie są takie do końca, do końca mięciutkie jak naturalne, ponieważ mam większą gwarancję, że te implanty będą mi służyły na całe życie, że mi nie opadną i tak dalej, bo ja mam mentory i one mają gwarancję do żywocia. Wiem, że kiedyś były właśnie takie implanty, co po 10-20 latach trzeba było je wymieniać, ale no te już nie, <laughs> na całe szczęście. <laughs> Czy masz dyskomfort jakikolwiek leżąc na brzuchu, na czymś twardszym, na przykład mata do ćwiczeń? Słuchajcie, na brzuchu mój chirurg mi kategorycznie zabronił spać, leżeć, ponieważ no mogą pęknąć. Ale powiem Wam, że mi to nie przeszkadza, bo jakby ja nigdy nie umiałam spać na brzuchu i tak czuję dyskomfort, jak właśnie mam nawet się do kogoś przytulić mocniej, to czuję, że właśnie mnie tak... Znaczy, może to jest kwestia mojej psychiki, ponieważ już kiedyś raz się schizowałam, że mi implant <laughs> pękł i pojechałam do mojego chirurga i powiedział, że wszystko jest okej, więc może ja się schizuję, wiecie, że Brońcie, Panie Boże, żeby któryś mi pękł, bo to będzie katastrofa. No jest tak trochę dziwnie, tak wiecie, czujecie, jakbyście na czymś, jakbyście leżeli na czymś twardszym klatką piersiową, no to to jest takie no niewygodne, co nie? Ale raczej tego nie robię, żeby się tak kłaść całkowicie na płasko, wiecie, nic się nie stanie, jeżeli się tam na chwilę tak położę, ale raczej staram się unikać tego, bo no jest mi po prostu niewygodnie. Jakbyś miała ponownie podjąć decyzję powiększenia biustu, zrobiłabyś to? Ja się waham. Ból dla mnie, mówię dla mnie, bo każdy ma inne odczucia, każdy ma inny próg bólu, inaczej to przeżywa. Ja nie wiem, czy bym ponownie podjęła <laughs> się operacji, ponieważ ja przez miesiąc byłam wyjęta totalnie z życia i mnie to strasznie bolało. Ja płakałam z bólu, gdzie mi się to nie zdarza. Wydawało mi się, że ja mam giga wysoki próg bólu, no bo cokolwiek nie było robione, to zawsze było takie tam, co mi to tam, to wiadomo, że dam radę. Ale tu, god damn it, było ciężko. Było bardzo ciężko, ale no kurde, znając w sumie mnie, mówię, żebym nie powtórzyła, ale możliwe, że i bym powtórzyła. No nie wiem, wiesz, to jest też taki ból, którego się zapomina. Ja go niby tak do końca nie pamiętam, jak to dokładnie bolało, ale wiem, że cholernie bolało. Ale dałam radę, dałam radę, więc myślę, że drugi raz też bym <laughs> dała radę. Ja chcę wiedzieć, czy po powiększeniu można karmić piersią. Wiesz coś na ten temat? Tak, owszem, można. To absolutnie nie ma nic do tego. Można normalnie mieć dzieci, można karmić piersią. Aczkolwiek wiąże się to z tym, że później one mogą opaść. Znam też wiele dziewczyn, które właśnie przed ciążą zrobiły sobie piersi, a po ciąży, wiadomo, w trakcie ciąży przytyły i one były nagle większe. Później jak karmiły piersią, no to one opadły razem z tym implantem, no już to nie wyglądało za dobrze. No i trzeba później jakby robić lifting, poprawiać to. Znaczy nie zawsze, ale są takie przypadki. Można jak najbardziej karmić, ale no wiąże się to później z tym, że mogą obwisnąć. I znam właśnie dużo takich dziewczyn, które mówiły, a nie, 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 ja sobie zrobię dopiero po ciąży. Kremy, pielęgnacja, bielizna. Żadnych kremów nie używałam, wręcz nie mogłam po operacji niczym smarować tłustym, żadnymi balsamami, nic. Tylko mogłam myć mydłem antybakteryjnym. Jak ma się ten taki psikacz, co nie? Octenisept, to z tej samej firmy. Miałam mieć żel pod prysznic, ale nie mogłam obmoczyć tych ran. I w ogóle w sumie ja tych ran przez pierwszy czas nie myłam. One były zaklejone właśnie takimi taśmami. Później tylko właśnie psikałam Octeniseptem i nie można było tego namaczać, ale absolutnie żadnych kremów nie używałam. A jeśli chodzi o bieliznę, to dostaje się taki właśnie stanik pooperacyjny.
I go trzeba nosić przez 2 miesiące chyba. Przez pierwszy miesiąc w ogóle dzień i noc, a przez drugi miesiąc trzeba nosić go tylko na noc do snu, albo nawet zalecane jest dłużej. No i wiadomo, na siłownię trzeba było nosić, ale przez długi okres czasu w ogóle w nim spałam, bo był dla mnie ultra wygodny. Na początku nie potrafiłam się z nimi jakby, wiecie, utożsamić, przyzwyczaić się do nich, że coś tam mi gdzieś coś ten, więc wolałam sobie właśnie je spłaszczyć tym stanikiem, no ale wiadomo, im dłużej będziecie ten stanik nosić, tym one będą ładniejsze, bardziej ukształtowane. W skali od 1 do 10 ocenię, jak bolało. No to myślę, że taka ultra mocna ósemka. U jakiego lekarza robiłaś? Ja na początku nie chciałam o tym wspominać, bo byłam takiego założenia, że kurczę, jeśli ten chirurg zrobił tą operację dobrze mi, to nie chciałabym, żeby doszło do takiej sytuacji, że komuś innemu by na przykład spartolił operację i później, wiecie, całe konsekwencje szłyby do mnie, że ja polecałam tego chirurga, bo jakby absolutnie to nie była reklama, współpraca, ja zapłaciłam całkowitą kwotę za tą operację. No i nie chciałam tego mówić, bo jakby uważałam, że to jest każdego indywidualna sprawa, każdy musi sobie wybrać swojego chirurga, dlatego to mówię, <laughs> żeby nie było. Ja robiłam u doktora Ahmeda w klinice Chiroplastika we Wrocławiu. Ile mililitrów oraz jaki profil dobrał Ci lekarz? No to tak jak mówiłam, mam 405 i 425, bo miałam asymetrię lekką. To jest high profile, ten wysoki chyba profil, ale nie ten najwyższy. Czy jesteś zadowolona z efektu? Tak. I jestem bardzo zadowolona. Właśnie tak jak sobie to obrazowałam, wizualizowałam w głowie, jakbym chciała, żeby to wyglądało, to tak właśnie to wygląda. Czy czuć implanty w dotyku? No czuć. Ja czuję, jakby wiecie, jak się tak dotknie, tak się chce się wczuć w to, <laughs> chce się w to wczuć, to tak, to czuć je, że tam jest takie coś właśnie okrągłego, ale to nie jest jakoś tak giga ultra mocno wyczuwalne. Wiecie, ja jestem przewrażliwiona na wszystko i ja wszystko widzę, wszystko czuję. Jak to się stało, że zdecydowałaś się na operację? Sama chciałaś czy chłopak? What the fuck, chłopak gówno miałby do powiedzenia. Nie, ja, wiecie, ja jestem... Ja i pochopne decyzje to jesteśmy jak za pan brat, tak jak to już mówiłam wcześniej. Z dnia na dzień po prostu zobaczyłam post na Instagramie i mówię, wow, ale fajnie. <laughs> W sumie też bym tak chciała. Nie bierzcie ze mnie przykładów, wiecie, to jestem ja i niech każdy robi co chce. Jak jest ze spaniem na przykład na brzuchu, czy przeszkadza? No tak jak mówiłam, mi przeszkadza, raczej jest to niezalecane, przynajmniej u mnie jest to niezalecane.
bo jestem drobna, moja wejściówka była mała i no nie mogę spać na brzuchu. Czy są mobilne? Tak. Cieszę się z tego powodu, ponieważ na samym początku one były zbite, <laughs> kurczę, jak wiecie, mięśnie u chłopa, taka klata mocna. A teraz są mobilne, wiecie, jak chcę dać do środka, to jeden do środka, jak do góry, to jeden do góry, na boki. Są mobilne jak najbardziej. Wiadomo, to nigdy nie będą takie jak naturalne, ale no nie oszukujmy się, chciałam sobie zrobić sztuczne, więc one nigdy nie będą jak naturalne, ponieważ takich naturalnie nie posiadałam i <laughs> takie jest życie. Dobra, więc to by było już na tyle, ponieważ nie chcę powtarzać dosłownie tego samego, co we wcześniejszym odcinku, do którego Was przekierowałam, bo jakby po co mam mówić cały czas to samo. Moje odczucia rok po... Wiecie, czasami jest tak, że mam takie, kurde, zrobiłam sobie cyce, co nie? I ja zapominam o tym i później nagle mnie tak olśni, o kurde, wow, nie? Że to zrobiłam w ogóle i mam taki mindfuck, że w ogóle już minął rok. Już na ten temat nie myślę, ja ich nie czuję, one są tak jakby moje, naturalne, więc jest wszystko ok, moja operacja się udała. Jeżeli jeszcze coś chcecie wiedzieć, no to piszcie w komentarzach. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapki w górę, żeby ten filmik miał zasięgi, subskrybujcie mój kanał i dziękuję. Ciao!